Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Państwa na naszym kanale z naszym pierwszym referatem. Ze mną jest Agnieszka Stawikowska.
Stawikowska-Marcinkowska.
Ja się nazywam Jacek Makowski. I dzisiaj przedstawimy Państwu referat dotyczący komunikacji fachowej specjalistycznej na nowoczesnym rynku pracy z perspektywy trzeciej misji uczelni wyższych.
Referat wygłosiliśmy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Olsztynie na szóstym Kongresie Związku Germanistów Europy Środkowo-Wschodniej.
Na wstępie opowiemy o genezie powstania tego badania, określimy pytania badawcze i cele badawcze naszego projektu, powiemy również o tle społeczno-gospodarczym tych rozważań oraz zaprezentujemy wyniki badania naszego projektu Językowy Barometr Łodzi dwa tysiące dwudziesty pierwszy z podziałem na grupę docelową absolwentów filologii germańskiej oraz absolwentów lingwistyki dla biznesu Uniwersytetu Łódzkiego. Jeśli chodzi o ten pierwszy punkt, to współpraca uczelni z otoczeniem społecznym i gospodarczym niesie ze sobą oczywiście cały szereg różnych możliwości, szans rozwoju zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony. Ogromne zapotrzebowanie po pierwsze na absolwentów, studentów ze znajomością języków obcych, kierunków filologicznych, w szczególności nas interesował język niemiecki, bardzo wiele wspólnych inicjatyw we współpracy z uczelniami. Są z drugiej strony oczywiście także wyzwania, czyli kwestia orientacji uczelni na obszary praktyczne, tak zwane employability, rozwój kompetencji versus bardziej tradycyjne ujęcie roli uczelni w społeczeństwie. Należy również rozważyć z jednej strony zalety, korzyści uczących się, z drugiej strony także warunki panujące na rynku, również zmiany na rynku. I stąd też dla nas bardzo istotna była, było badanie tych potrzeb rynkowych, w miarę aktualne badanie tych potrzeb, stąd właśnie nasz projekt Językowego Barometru Łodzi, który jest prowadzony na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Łódzkiego od roku dwa tysiące czternastego. Celem jest zbieranie i analiza danych dotyczących przede wszystkim języków obcych i specjalistycznych w kontekstach zawodowych. Badania prowadzimy na trzech płaszczyznach. Jedna dotyczy właśnie otoczenia społeczno-gospodarczego, druga uczelni, a trzecia uczących się czy pracowników.
Króciutko przedstawię teraz tło gospodarczo-społeczne naszego badania.
W ostatnich osiemnastu latach na rynku łódzkim, ale też w całej Polsce powstało bardzo dużo firm w ramach tak zwanego B P O, czyli są to centra outsourcing, outsourcingowe, które działają w branżach I T, w branży finansów i księgowości, szeroko rozumianego doradztwa dla klientów, bankowości, H R-u, badań czy rozwoju, logistyki i tym podobnych. Co rozumiemy pod, pod hasłem outsourcing? Są to firmy, które zajmują się procesami takimi jak rachunkowość, czy właśnie H R, czy doradztwo klientów i działają one na, działają one dla firm zewnętrznych. Te działania mają miejsce w, tutaj w Polsce, jednak firmy matki bardzo często są gdzieś za granicą. Rozwój tych przedsiębiorstw spowodowało, że na rynku pojawiło się bardzo dużo miejsc pracy, miejsc pracy dla absolwentów naszego wydziału, Wydziału Filologicznego, czyli osób, które doskonale znają język obcy. Jak widzimy, ostatnie badania B S L-u, czyli grupy zrzeszającej właśnie firmy outsourcingowe, pokazują, że mamy ponad czterysta tysięcy miejsc pracy w tychże firmach. Samych tych ośrodków, tych firm mamy prawie już dwa tysiące. Jak widzimy, ta tendencja jest zwyżkowa. Prognozy pokazują, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci przyniesie zarówno nowe firmy, jak i nowe miejsca pracy, co jest oczywiście bardzo optymistyczne w kontekście naszych badań i z pewnością jest to dobra informacja dla naszych studentów i absolwentów. Jak widzimy, centra te outsourcingowe mieszczą się przede wszystkim w dużych miastach, ale nie tylko. Łódź należy do, do tych ośrodków, gdzie tych miejsc pracy jest najwięcej. Jesteśmy na piątym miejscu. Przed nami oczywiście województwo mazowieckie, ale też takie miasta jak Wrocław, Poznań czy chociażby Gdańsk. Co jest ważne dla naszych studentów i absolwentów na tym rynku pracy, na tym wspomnianym przeze mnie rynku pracy? Są to firmy, które zatrudniają w pierwszej kolejności osoby znające bardzo dobrze języki obce.
Założenie jest takie, że do wszystkich tych procesów rachunkowych, księgowych absolwenci czy też studenci mogą być przeszkoleni, prowadzone są różnego rodzaju kursy, są to kursy krótkoterminowe. Jak wiemy, języków obcych tak szybko się nie nauczymy, stąd to zainteresowanie. Językiem wiodącym jest oczywiście język angielski, ale ten traktowany jest jak, jako język właściwie już taki ojczysty w, w ramach tych działa-, w ramach działalności tych firm. Na drugim miejscu znajduje się język niemiecki, co oczywiście nas, germanistów, bardzo cieszy, francuski, polski, włoski. W tych językach, które tutaj widzimy, prowadzone są wszystkie te procesy. Największy, przeciętnie jest to siedem języków używanych w ramach jednej firmy, jednak nasze badania pokazały, że jedna z tych firm zatrudniała osoby, które władały trzydziestoma sześcioma językami obcymi, oczywiście no, z, z poszczególne grupy, i te języki były wykorzystywane w, we wspomnianych procesach outsourcingowych.
<clears throat> Przejdźmy teraz do prezentacji wyników badania. Tak jak wspomnieliśmy, podzieliliśmy je sobie na dwie grupy docelowe. Ja zaprezentuję filologię germańską. <clears throat> Całe badanie objęło łącznie trzydziestu dziewięciu pracowników firm sektora nowoczesnych usług dla biznesu, którzy jednocześnie są absolwentami filologicznych kierunków studiów na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Łódzkiego z niemieckim jako językiem wiodącym, czyli między innymi filologia germańska, lingwistyka dla biznesu, studia polskie, niemieckie i tak dalej. Nasze dwie grupy, które dzisiaj opisujemy, były naj, najliczniejsze. <clears throat> I po raz pierwszy w historii naszego projektu zdecydowaliśmy się jako grupę docelową potraktować bezpośrednio pracowników. Dotychczas dane o pracownikach zdobywaliśmy z działów H R-u, gdzie były to ilościowo bardzo obszerne dane, natomiast jakościowo nie pozwalały wyizolować pewnych trendów, które udało nam się na przykładzie tego badania. I po raz pierwszy również w historii naszego projektu ten materiał surowych danych również udostępniamy do dalszych badań i analiz. Jeśli chodzi o grupę germanistów, to badanie umożliwia obejrzenie, zapoznanie się z całym profilem, pełnym profilem każdego uczestnika badania. Germaniści tutaj no, są w większości dwujęzyczni, z, z niemieckim na bardzo wysokim poziomie zaawansowania C dwa, C jeden i dodatkowym angielskim plus innymi językami. I jest to grupa, jeśli chodzi o doświadczenie zawodowe, doświadczonych pracowników, którzy w ilości dwunastu pracują już ponad sześć lat, natomiast sześciu z tych, sześć z tych osób już jest czynna zawodowo w, w omawianej branży już ponad dziesięć lat. W ramach badania udało nam się wyizolować, i był to, było to główne nasze pytanie badawcze, obszary zastosowania języków specjalistycznych i obcych do celów zawodowych. Tutaj nie będziemy się bardzo mocno zagłębiać w szczegóły, pokażemy tylko wybrane trendy. Jeśli chodzi o kompetencje słuchania, no to tutaj w zasadzie w większości we wszystkich aspektach jest to bardzo pożądana kompetencja. Jeśli chodzi o czytanie, to przede wszystkim dominują tutaj dwa obszary. Po pierwsze korespondencja e-mailowa, poczta elektroniczna na tematy zawodowe oraz różnego rodzaju instrukcje <clears throat> czy polecenia wyda- wydawane, czytane w języku niemieckim. Jeśli chodzi o mówienie, to tutaj pewnie również ze względu na sytuację epidemiologiczną dominują szczególnie formy zdalne, czyli rozmowa telefoniczna czy spotkania za pośrednictwem platform oraz również te w tym momencie wydawane ustnie instrukcje, polecenia. Jeśli chodzi o pisanie, to tutaj również instrukcje i polecenia są tą kompetencją dominującą oraz również komunikacja za pośrednictwem poczty elektronicznej na tematy zawodowe. Co nas nieco zdziwiło, to fakt, że mimo że na filologii germańskiej jednym z kierunków kształcenia jest również kształcenie w obszarze tłumaczeń ustnych i pisemnych, to tutaj ta grupa już dość doświadczonych pracowników w zasadzie bardzo mało używa w miejscu pracy, w aktualnym miejscu pracy sprawności tłumaczeń. Te tłumaczenia pisemne jeszcze w jakimś stopniu są wykorzystywane, natomiast tłumaczenia, wszystkie formy tłumaczeń ustnych praktycznie wcale, z niewielkimi wyjątkami. Jeśli chodzi o obszary specjalizacji, czy też tych obsługiwanych procesów, to tutaj dominują, dominują obszary obsługi klienta oraz informacji, technologii informacyjnych, czyli I T, przy czym zauważyliśmy taki trend do wielozadaniowości, czyli obsługi wielu procesów. Tak jak widzimy, poszczególni uczestnicy badania są aktywni w wielu różnych procesach, w wielu obszarach. W tej grupie germanistów mało który uczestnik badania specjalizuje się wyłącznie w jednym obszarze.
I teraz przejdziemy do wyników badania w grupie docelowej absolwentów lingwistyki dla biznesu, ale zanim przejdę do, do konkretów, dwa słowa na temat samego kierunku lingwistyka dla biznesu Uniwersytetu Łódzkiego. Kierunek powstał w roku dwa tysiące czternastym. Jest to kierunek, który działa w ramach dwóch wydziałów, Wydziału Filologicznego i Wydziału Zarządzania. Te dwa wydziały współtworzą ten kierunek, jednak udział w nim również mają właśnie przedstawiciele rynku pracy. Są to przedsiębiorstwa, które od tych osiemnastu lat działają w ramach branży outsourcingowej. Początkowo była to chociażby firma Infosys. Jest to, są to studia o charakterze praktycznym. Bardzo dużo godzin studenci spędzają w samych firmach, czy ten kontakt z firmami jest dużo bardziej intensywny niż w ramach innych kierunków, co daje również no, pewne wyniki, jeżeli chodzi o zatrudnienie. Przejdźmy teraz do szczegółów. Tak jak tutaj kolega wspomniał, również wśród grupy absolwentów lingwistyki dla biznesu język angielski będzie językiem wiodącym. Studenci posługują się nim średnio na poziomie C jeden, którzy ewentualnie gdzieś tam podają graniczne B dwa plus C jeden. Drugim językiem wiodącym jest język niemiecki. Jest to też język najczęściej wybierany jako ten drugi w ramach lingwistyki dla biznesu. Część z badanych studentów posługiwała się również innymi językami i wykorzystywała je również w miejscu pracy. Jak widzimy, jeśli chodzi o doświadczenie, jeśli mogę jeszcze poprzedni slajd, jeżeli chodzi o doświadczenie, są to osoby, które no, dość młodym narybkiem rynku pracy. Maksymalna, maksymalnie było to, było to sześć lat, co oznacza również, znaczy no nie było po prostu innej możliwości, skoro ten kierunek jest tak, tak młody. Przyniesie to oczywiście kolejne wnioski przy, przy badaniu poszczególnych kompetencji, o tym za chwilę powiem. Tak jak w badaniu Absolwentów filologii germańskiej próbowaliśmy dostrzec pewne tendencje, jeżeli chodzi o użycie tego języka, pewne obszary, w których najczęściej język niemiecki był używany. Jeżeli chodzi o słuchanie, to tak jak tutaj zostało to wspomniane, z racji chociażby warunków pandemii, wideokonferencje czy rozmowy telefoniczne były najczęstszymi formami, gdzie to słuchanie jako sprawność językowa była wykorzystywana, choć tutaj no, zaznaczyć muszę, że te tendencje są takie no, nieco zadziwiające, bo patrząc na te wyniki można by powiedzieć, że właściwie rozkłada się to po połowie, czyli połowa osób twierdzi, że ta umiejętność jest bardzo ważna, a połowa z nich, że mniej. Wynika to między innymi, taki mamy wniosek na tę chwilę z tego, że, że są oni po prostu nowymi osobami na rynku pracy, co również oznacza, że bardzo często zmieniają miejsce pracy i wtedy te kompetencje tak na, na poszczególnych stanowiskach mogą być po prostu różne. Podobne wyniki dały nam badania dotyczące umiejętności czytania, chociaż tutaj też oczywiście forma mailowa była dominująca jako forma korespondencji. Jeżeli chodzi o mówienie, czy w ogóle taką interakcję i produkcję samego tekstu, również tutaj bardzo często absolwenci zaznaczali odpowiedź, która mówi, że najczęściej w formie ustnej musieli wydawać jakieś wskazówki do, do działań, no oczywiście w zakresach zawodowych, czy, czy były to rozmowy na tematy zawodowe. Podobnie było również, jeżeli chodzi o pisanie, to oczywiście różnego rodzaju korespondencja, przede wszystkim oczywiście ta mailowa. Jak widzimy tutaj, jeżeli chodzi o pisanie czy tworzenie jakichś glosariuszy, czy, czy tradycyjnej formy korespondencji, ta umiejętność nie, nie była wykorzystywana. Podobnie jak u germanistów, również umiejętności dotyczące tłumaczeń, tłumaczeń pisemnych i tłumaczeń ustnych pokazywały, że, że no nie są one wykorzystywane w miejscu pracy, na co oczywiście musimy również zwrócić uwagę, tworząc programy studiów. Tak jak wspominaliśmy, również wśród badanej grupy absolwentów lingwistyki dla biznesu duża część osób działa w ramach różnych obszarów, zarówno obsługi klienta, jak i branży I T, czy, czy chociażby rachunkowości, finansów, księgowości, często łącząc obszary na jednym stanowisku pracy.
Podsumowując nasze wyniki, w porównaniu naszych obu grup docelowych zauważamy pewne podobieństwa, takie jak na przykład wielojęzyczność oparta na takim wzorze język niemiecki plus język angielski plus inne języki, natomiast występowały również pewne różnice, najprawdopodobniej z powodu różnego doświadczenia zawodowego naszych grup docelowych. W obu przypadkach również to podobieństwo małego wykorzystania kompetencji tłumaczeniowej, szczególnie tej ustnej. Podsumowując nasz dzisiejszy referat, nasze rozważania, <clears throat> mając na względzie dyskusję tak akademicką, jak i naukową nad trzecią misją uczelni w kontekście współpracy ze środowiskiem społecznym i gospodarczym, to tutaj skłaniamy się jednak ku tej drodze do um, zorientowania uczelni w jakimś stopniu na rozwoju kompetencji praktycznych. Um, Podkreślić należy natomiast to zjawisko, które w zasadzie we wszystkich dotychczasowych edycjach naszego barometru e, udało się udowodnić, czyli wyraźny trend do wielojęzyczności e, <clears throat> pracowników e, w oparciu o język angielski jako wiodący, czy do komunikacji wewnętrznej w przedsiębiorstwie oraz dodatkowe języki obce. Istotne także ze względu na dość znaczne fluktuacje na rynku, zmiany tak między poszczególnymi działami, jak i poszczególnymi podmiotami, większe nastawienie na, na, na kompetencje uniwersalne, czy jak to jest nazywane również transwersalne. Wszystkie wyniki naszego barometru w różnych aspektach, od globalnych wyników poprzez szczegółowe wyniki, znajdą Państwo w najbliższej edycji specjalnej czasopisma Academic Journal of Modern Philology, dostępnej niebawem pod wskazanym linkiem, oraz wspomniany materiał surowy znajdą Państwo również dostępny na stronach repozytorium Uniwersytetu Łódzkiego. Na koniec prezentacji mają Państwo wskazaną literaturę również z tymi poszczególnymi publikacjami dotyczącymi ostatnich wyników barometru. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Prosimy o komentowanie, lajkowanie, subskrybowanie naszego kanału. Jesteśmy otwarci na pytania, mogą Państwo się z nami również kontaktować mailowo. Bardzo dziękuję Ci.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i wszystkiego dobrego.